Wiesz, Janek to on tak po rusku mówi, jak i po angielsku, że w ogóle ledwie co po polsku mówią w radiu na przykład, Tok F M. Paradowska, polityczka, zamiast powiedzieć jako Polka polityka, to ona mówi polityka, polityka, polityka. Ja mówię, jaka polityka? Matematyka się mówi, polityka, arytmetyka, propede. Także Polacy są tak prymitywni, proszę ciebie, w dwudziestym pierwszym wieku i to po szkołach wyższych nawet, że te dzieci są mądrzejsze, jak pouczone dobrze, to już są mądrzejsze, lepiej gada jak cała ta Paradowska. Ona powiedziała, proszę państwa, jak ktoś zobaczy ruskie pershingi nad Warszawą, to żeby szybko zadzwonił do radia Tok F M. Paradowska takie se żarty robi. Ja mówię, no to moja babcia, to ona ma te pomysły takie. Dobrze, dobrze. I tutaj o na temat jajek, zobacz, o. Ten Janek mówi, że jajka. Ja mówię, to będziesz te jajka obierał, bo jak one się ugotują, to będziesz je obierał. No bo on ma, wiesz, dwie lewe ręce, ten Janek.
No вижу, что две.
I jako katolik, ja mówię, a dlaczego to mają być jajka? Może być coś innego? Może lody zjemy, wiesz. I on jako ten były katolik do kościoła nie chodzi.
Но он же не любит, powiedział, что там wszystkie нечисты сидят.
No nieczyste siedziat, a jakiego pobili? Tutaj na Saskiej, na parafii, nawet w kościele, na Lubelskiej trzydzieści dwa pobili, u Świętej Marty pod Pałacem Kultury Stalina i Lenina pod Centralnym, pod tarasami pobili. No dlaczego? Bo on jest kłótliwy, krzykliwy i, i o widzisz, o nic z nim za bardzo nie można pójść kraść koni. Dlaczego? Daję mu telefon, mówi Felicja Borzyszkowska, Sękowska, Boska, a on halo. Ja mówię, daję jemu, podsłuchaj, jak ona gada. A on gada, a on gada, rozumiesz?
Ну, я разумею, разумею.
Taki niedomyślny.